Część z Was zna mnie pewnie z Instagrama, dziś pewnie z Facebooka albo ogólnie z tego całego światka rowerowego, ale dla tych, którzy mnie nie znają, mam na imię Przemek i witam Was na kanale Gravelowy. Ostatnimi czasy czas mnie nie rozpieszczał, ile można tak powiedzieć, i tego czasu zawsze mi brakowało i na social media, i na YouTube. Po prostu musiałem gdzieś go wynajdywać, szukać i na siłę coś robić. W tej chwili mam nadzieję, że ten kanał się będzie troszeczkę lepiej rozwijał. Tych filmów będzie się pojawiać znacznie więcej i będę go po prostu coraz bardziej, coraz bardziej rozbudowywał, dzieląc się moim doświadczeniem właśnie z Wami, opowiadając Wam między innymi o takich rowerach, jakich, jakie tu trzymam, o jakichś ciekawostkach technicznych, przede wszystkim o serwisie. Dzisiaj wracam do Was z tym rowerem, który trzymam tutaj w rękach. Rowerem nietuzinkowym, rowerem przede wszystkim mega ładnym i rowerem, który pod moje preferencje myślę, że jest jednym z najlepszych rowerów, jakie w tej chwili mógłbym sobie wymarzyć, wyczarować i wybrać z tego, co jest dostępne na rynku. Jak powinien wyglądać nowoczesny gravel? Nowoczesny gravel myślę, że powinien właśnie wyglądać w ten sposób. I myślę, że przede wszystkim tutaj, jeśli chodzi o aspekt i geometryczny, i sprzętowy, i wizualny, ten rower spełnia wszystkie moje oczekiwania. Zresztą zobaczcie sami. Orbea Terra M trzydzieści jeden E-Team. Rower, który został zbudowany na grupie Rival A X S od SRAMa. Grupie, która tak naprawdę przytupem wdarła się na rynek rowerowy, przede wszystkim rynek gravelowy, i pokazując, że da się zrobić coś naprawdę fajnego w dobrej cenie. Dzięki temu mamy tutaj napęd jednorzędowy, napęd w wersji Explore, czyli z kasetą czterdzieści cztery i napęd, który tak naprawdę jest w pełni elektroniczny i daje nam naprawdę dobre wrażenia z jazdy. Myślę, że tutaj na temat Rivala nie będę się dzisiaj za dużo rozwodził, bo o tym zrobię Wam osobny odcinek w momencie, gdy mam nadzieję przyjedzie ten sam rower, tylko w rozmiarze L i będę go modyfikował, pokazując Wam, jak można łatwo przerobić ten napęd, który jest teoretycznie napędem uniwersalnym, na napęd bardziej górski. Yy, więc tak po prostu pokrótce mamy dwie łapy elektroniczne, yy, sparowane z tylną przerzutką w systemie E T A P.
i w efekcie mamy troszeczkę lepszy i prostszy napęd niż w przypadku moim zdaniem napędów Shimano. Mamy klamkę prawą, lewą, którą zmieniamy po prostu sobie tylko biegi, góra, dół i mamy prostotę wykonania i prostotę, także tak powiem, wizualną, czyli napęd jednorzędowy, który według mnie jest najlepszy, jeśli chodzi o napędy gravelowe. To, co się rzuca dość drastycznie gdzieś tam po prostu w oczy, to budowa i konstrukcja klamek. Te klamki są lepiej wykonane, te gumy są ciaśniejsze i w efekcie po prostu się nie przesuwają, tak jak to było na przykład w Forcie czy Redzie poprzedniej generacji. Myślę, że jest to na jakiś duży plus. Też hamulce troszeczkę lepiej moim zdaniem łapią, nie ma takiego ruchu jałowego dużego, który się gdzieś tam wcześniej pojawiał, tylko po prostu ta okładzina w momencie dociskania do tarczy no nie ma takiej po prostu dużej jakby luzu w momencie, gdy po prostu zacznie faktycznie hamować. Także klamka jest na pewno dużo lepsza, napęd jest tak samo szybki jak w wyższych grupach i jakość wykonania jest równie dobra. To myślę, że tyle jeśli chodzi o Rivala. Przejdźmy do samego roweru. Orbea, hiszpański producent, rowery robione w Katalonii, rowery, które tak naprawdę jakością wykonania i rowery pod względem cenowym myślę, że są w czołówce na rynku światowym. Uwierzcie mi, w rękach miałem tysiące rowerów i myślę, że to można tak lekką ręką powiedzieć, bo mniej więcej tyle gdzieś po prostu się przewinęło przez moje lata pracy w branży rowerowej. Myślę, że lekko tysiąc rowerów, więc jakieś tam doświadczenie mam i wiele, coś, wiele rzeczy widziałem w życiu. Widziałem, jak te rowery są rozbierane, jak wyglądają od środka. Zresztą sam lubię grzebać w rowerach i nigdy nie miałem tak naprawdę roweru, który był fabryczny, tylko zawsze go rozdarłem, złożyłem jeszcze raz, żeby po prostu zobaczyć, jak to wygląda. I jeśli chodzi o samą Orbeę, jakość wykonania tych rowerów jest naprawdę na mega wysokim poziomie. Ja lubię, gdy wyciągam rower z pudełka i wszystko jest po prostu poukładane idealnie. Każdy element jest dobrze spasowany, każdy element jest dobrze wyprofilowany i pasuje po prostu do siebie bez problemu, nigdzie nie odstaje, tak jak na przykład te spacery, które tutaj mamy, czy na przykład kapa od sterów, która po prostu jest bardzo ładnie spasowana i wygląda naprawdę estetycznie. Sama Orbea daje nam możliwość kustomizacji rowerów. Przede wszystkim jest to kustomizacja, czyli dopasowanie roweru pod preferencje wizualne, czyli malowanie roweru. Tutaj mamy właśnie rower z malowania systemu MyO, czyli systemu Orbei do kustomizacji. I mamy tutaj bardzo ładny złoty kolor z dodatkiem grafitu i czerni. Myślę, że naprawdę dobrze się komponuje i przede wszystkim na zdjęciach gdzieś tam w jakimś lesie czy szutrowych drogach będzie wyglądał naprawdę dobrze, a nie oszukujmy się, wszyscy wybierają wizualnie. Więc ten, to malowanie jest prawdopodobnie jedynym w Polsce w takim kolorze i jest malowaniem, które, którego pewnie za, często nie zobaczycie, A jeśli chodzi już o samą konfigurację, to tych rowerów też będzie naprawdę mało. Więc ten Rival A X S jest pewnie jednym z nielicznych w Orbei Terra M trzydzieści jeden, jaki zobaczycie po prostu na rynku polskim. Niestety, no tak wyglądają obecne czasy, że wielu komponentów brakuje i w przypadku tak samo Rivala, jak i innych producentów tych rowerów będzie naprawdę mało. Mamy nadzieję, że się to zmieni z biegiem czasu. E, system MyO, jeszcze wróćmy do niego, daje nam możliwość jeszcze wyboru po-, poszczególnych komponentów. I dzięki temu możecie sobie wybrać na przykład inne siodełko, możecie wybrać sobie inną kierownicę ze wzniosem, karbonową na przykład, tak samo opony, grubsze, cieńsze, możecie sobie wybrać koła stożkowe, karbonowe albo inne koła, które są, e, gdzieś tam po prostu do wyboru z tej listy, e, w momencie, e, jakby kustomizacji roweru, zabrakło mi jakiegoś słowa. E, więc myślę, że jest tych opcji dość sporo i możecie sobie tam powybierać, pokombinować i przerobić ten rower, dostosować przede wszystkim do siebie. My mamy akurat fabryczną wersję, e, wersję, która jest po prostu taka, jaka wychodzi w katalogu. Fajną jest opcją w Orbei, że do tego roweru możecie sobie od razu w systemie MyO zamówić błotniki. Błotniki S K S-a, niemieckie, solidne błotniki, dobrze znacie choćby nawet z modelu Speedrocker, który jest mega popularnym row-, e, błotnikiem w gravelach, ewentualnie modelu Bluemels Mat, którego też my dość, dość często mocujemy naszy, naszym klientom. Jeżeli chodzi o same wsporniki, o jakieś tam dodatki, e, Orbea Terra jest stworzonym rowerem typowo pod wyścig. I sama naklejka U C I mówi nam, do czego ten rower ma po prostu służyć. Z biegiem czasu rowery gravelowe, e, po prostu zaczęły mocno się rozwijać, zaczęto mocno gdzieś tam przy nich grzebać, kombinować i doszło się do wniosku, że jednak jednodniówki, takie etapówki gravelowe będą się dobrze sprzedawać. Stąd właśnie mamy ten znaczek. W związku z tym otrzymujemy rower całkowicie minimalistyczny, bez zbędnych dodatków typu właśnie, e, te inserty, które gdzieś tutaj się pojawiają na widelcu, czy na przykład mocowania, które się mają pojawiać pod, e, sakwę na top tube. Nie ma tego w tym rowerze, bo po prostu jest to zbędne. To ma być rower lekki, szybki i do wygrywania wyścigów. I właśnie myślę, że taki ten rower jest. Ja na przykład pamiętam, jak jechałem chyba raz w życiu, właśnie chyba Pomorską pięćsetkę, gdzie miałem tu bidon, tu bidon, tu bidon, tu i tu i jeszcze tu. Miałem pięć bidonów, z czego używałem tak naprawdę tylko tych dwóch i raz może gdzieś tam chyciłem tego na widelcu, żeby po prostu nie było, że go nie używałem. To była jedyna, jedyny moment, gdzie używałem tak wiele, e, mocowań na koszyki. Także nie ma to kompletnie moim zdaniem sensu. Miałem teraz też rata, też mi się zdarzyło nim gdzieś dłużej pojechać i też tak naprawdę on nie miał wielu mocowań i nie było dla mnie to jakieś, myślę, że potrzebne. Jak się pakuje, to pakuje się z reguły w sakwę tylną, sakwę przednią i w-, ewentualnie, i to bardzo rzadko, sakwę środkową. Więc dla mnie to jest całkowicie zbędne, cenię sobie minimalizm, więc cieszę się, że tych insertów nie jest tak dużo.
Jeśli chodzi o samą, e, gdzieś tam jakieś e, małe rzeczy, które gdzieś tam Orbea nam tu e, wstawiła, mamy fajną rzecz, której, której obecność mnie bardzo cieszy, jest to system locker, czyli zwykły schowek tutaj w ramie, znany też z innych producentów, choćby z Treka Checkpointa, gdzie mamy dwie sakwy, jedną taką bardziej wodoodporną, drugą neoprenową, troszeczkę większą i możemy sobie tu umieścić, co nam się tam żywnie podoba, typu multitool, jakiś, nie wiem, batonik, jakiś e, nabój C O dwa i schować sobie to po prostu w ramę, bo czemu nie? Fajnie, ładnie spasowana klapka. U niektórych producentów te klapki latają, ta naprawdę siedzi całkiem mocno, tylko trzeba sobie dobrze pamiętać, że musi być dobrze skręcony koszyk na bidon, bo w efekcie później się ta klapka tutaj może nie trzymać. Orbea daje nam jeszcze możliwość montażu starszych napędów systemu D I dwa, D I dwa, czyli mamy możliwość zamontowania tutaj bezpośrednio portu do ładowania, e, więc też myślę, że duży plus, bo też są wersje jeszcze na G R X-ie D I dwa, które po prostu będą ten port tutaj umieszczać pra-, prawdopodobnie, bo ich jeszcze nie widziałem, jeżeli mam <clears throat> być szczery. Pełna integracja kabli, czyli wystają nam tylko tak naprawdę dwa kabelki tutaj, których myślę, że też bardzo nie widać, zresztą Wam to pokażę za chwileczkę. E, bardzo ładnie dopasowane spacery. W efekcie mamy cały kokpit czysty, mamy, możemy sobie swobodnie powiesić, e, sakwę i nie martwić się, że gdzieś ten kabel nam tutaj niszczy ramę i gdzieś ją po prostu tutaj rysuje. To, co lubię bardzo w tego typu rzeczach, to to, że Orbea daje nam możliwość montażu licznika G P S bezpośrednio na swoim uchwycie, wpasowanym tutaj w kapę wspornika kierownicy. Też myślę, na, że na bardzo duży plus. Co tu jeszcze mamy? Mamy asymetryczny tyl-, tylny trójkąt, mamy ładne kanciaste kształty, troszeczkę wycieniowaną podsiodłówkę. Myślę, że też po to, aby ona po prostu też pracowała troszeczkę mocniej, przede wszystkim na naszym obciążeniu i to myślę, że bardzo dobrze widać i ona też po prostu będzie lepiej nam tłumić drgania gdzieś tam na nierównościach. Sama rama mieści oponę czterdzieści pięć, więc myślę, że to jest bardzo duży plus, w szczególności w dzisiejszych czasach, gdzie jeździ się troszeczkę gravelem bardziej jak M T B. Ja sam tak jeżdżę, mieszkamy tu na Podkarpaciu, jest to dla mnie bardzo ważne. Stąd też moje pytanie na samym początku, czy jest to rower doskonały, y, nowoczesny gravel. Myślę, że tak, bo przede wszystkim w nowoczesnych gravelach trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz, że te rowery mają dobrze podjeżdżać, dynamicznie podjeżdżać, nie spowalniać nas na podjeździe, ale przede wszystkim mają nam dać fan z jazdy w dół, bo przede wszystkim jeździmy w góry po to, żeby sobie dobrze pozjeżdżać i mamy się nie martwić, że ten rower jest niestabilny, że gdzieś nas zaraz wywróci, czy gdzieś po prostu nie będzie się słuchał.
To, co, na co ja zwracam uwagę gdzieś tam z biegiem czasu jeżdżąc na wielu rowerach, to to, aby te cyferki były odpowiednie dla mnie i odpowiednie były dopasowane, jeśli chodzi o geometrię. Zwracam uwagę na kilka rzeczy. Najistotniejszą rzeczą dla mnie jest posadzenie roweru na B B dropie, czyli na suporcie. Jest to różnica pomiędzy osią koła a osią suportu, czyli ta odległość, którą Wam tutaj palcami pokazuję, oto. Więc rowery M T B miał to do siebie, że jeżdżą po prostu gdzieś tam po dziurach, po kamieniach, po gałęziach, jakichś korzeniach i ten suport musi być jednak zawieszony troszeczkę wyżej. W gravelach można było sobie to troszeczkę popuścić i obniżyć suport niżej względem tylnego koła, w efekcie obniżając też nas, jeśli chodzi o odległość od podłoża, więc ten, nasza masa ciała jest troszeczkę niżej i ten rower powinien się lepiej prowadzić. Tu w tym rowerze jest to na poziomie siedemdziesięciu ośmiu milimetrów. Na przykład w rowerze górskim jest to około sześćdziesięciu milimetrów. W rowerach starego typu, w starych konstrukcji gravelowych jest to jakieś sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt milimetrów. W nowych rowerach musi to oscylować w granicy siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt. I to jest, myślę, że odpowiednia cyfra. W tym rowerze tak jest. Druga ważna dla mnie rzecz to jest chainstay. Chcę, żeby on nie był za krótki, ale też nie był za długi. W Karambie mam na przykład czterysta trzydzieści chyba trzy, jeśli się nie mylę, a w Racie miałem czterysta piętnaście. Tam było za dużo, tu jest za, tam było za mało z kolei. A tu jest idealnie, bo jest czterysta dwadzieścia i myślę, że maksymalnie do czterystu dwudziestu pięciu będzie ok, żeby ten rower zachowywał odpowiednią zwrotność i dobrze się prowadził w zakrętach. E, główka ramy mniej więcej jakieś siedemdziesiąt jeden stopni, tu w tym przypadku tak jest. Myślę, że nie więcej jak siedemdziesiąt jeden i myślę i, i pół, to jest takie maksimum, żeby ten, to koło było w odpowiednim mniej więcej wysunięciu względem kierownicy, względem całej ramy, żeby ten rower po prostu się prowadził stabilnie. Im mniejszy, im, przepraszam, im większy ten kąt, tym rower jest bardziej pionowy i mam wrażenie, że chce nas przerzucić przez ramę, tak jak na przykład rowery przełajowe, czy rowery na przykład szosowe, które są bardzo, że tak powiem, zwarte, mają też mniejszą bazę kół i w efekcie są gorsze do jazdy w terenie, no gdzieś tam podczas szybkich zjazdów. Tu jest siedemdziesiąt jeden, myślę, że optymalnie. I to, co nam, nas najbardziej jeszcze interesuje, to to, aby top tube był jak najdłuższy, a mostek był jak najkrótszy. Czyli po prostu czerpiąc z rowerów górskich, mniej więcej bardzo podobnie zaczęto w tej chwili budować rowery gravelowe. Tutaj tak mamy, bo mamy długą ramę z krótkim mostkiem. To, na czym ja się złapałem, licząc jak ten rower przyjedzie, patrząc też na rata, którym, którym jeździłem, Patrzę, o kurde, reach jest większy, pewnie będzie dobry, ale sobie nie zerknąłem na to, że to jest rama ze slopingiem dość sporym. Ja mam sto osiemdziesiąt dwa wzrostu i nogę prawie dziewięćdziesiąt i w efekcie, gdybym chciał ustawić ten rower pod siebie, to okej, tu bym miał w miarę dobrze, powiedzmy, że w miarę dobrze, może bym musiał troszeczkę o centymetr przedłużyć go na mostku, ale siodło bym miał, musiał gdzieś mieć gdzieś, no tak plus minus gdzieś tu. Czyli by wyglądałoby to mega źle. Więc reach i stack to niekoniecznie są cyfry, na które trzeba, które trzeba traktować jako wyznacznik, jeśli chodzi o dobór roweru, więc dobrze sprawdza-, sprawdzajcie geometrię. Ja zrobię osobny odcinek o tym, jak dobierać rower, na co zwracać uwagę i kiedy ten rower będzie na ciebie dobry. Powiem też, jak mniej więcej to wypośrodkować, żeby wybrać sobie właściwy rozmiar. Ale o tym zrobię osobny odcinek. To chyba tyle, jeśli chodzi o geometrię. Jest jeden rower, który uważam za najlepszy, który do tej pory ujeżdżałem. Miałem go okazję testować w październiku. Akurat się udało, że byłem na premierze tego roweru, takiej nieoficjalnej. Ten rower jeszcze nie miał oficjalnej premiery. Jest to Focus Atlas Carbon, który też już gdzieś tam w kuluarach wszyscy wiedzą, że za chwilkę gdzieś tam ma wyjść. Niestety ten rower jest jak zamówiony był w dwa tysiące pierwszym, tak jeszcze nie wyszedł niestety. E, więc nie wiem, czy go jeszcze dostanę, czy jeszcze nie. W każdym razie jest zamówiony, ale czekam w tej chwili na Orbeę. Wracając do samego Atlasa, dla mnie jest jednym z najlepszych rowerów gravelowych, jakim ja jeździłem. Zjeżdża fenomenalnie, podjeżdża mega sztywno, mega dobrze, mega progresywnie, więc nie ma się do czego przyczepić. A tu jest praktycznie kopia tamtego roweru, z tym, że suport mamy bardziej obniżony i chainstay mamy jeszcze krótszy, więc jest zwrotniej i jest bliżej ziemi. A to jest mega istotne dla mnie, więc myślę, że patrząc po prostu przy, przez pryzmat tylko i wyłącznie cyferek, będzie jeszcze lepiej jak w Atlasie. Więc yy, nie wiem, na ile to jest zasługa boostów w piastach Atlasa, że ten rower się tak dobrze prowadzi na zjazdach. Myślę, że nie jakaś mega duża, ale na pewno jakiś plus nam daje, ale myślę, że ten rower będzie niewiele gorszy. Co tu jeszcze Wam powiedzieć? Na początku filmu zapomniałem o tym, ale tutaj stoi mi wersja aluminiowa, więc może tak styknijmy palcem i wymieńmy sobie ten rower na inny. A więc mamy go. Mamy Terrę aluminiową w mega ładnym malowanie, malowaniu, takim miedzianym, brązowym. Jak ktoś nie chce wydawać dużo pieniążków, to ma naprawdę dobrą kopię tamtego roweru, którego tu przed chwilką miałem. Geometria jest dokładnie taka sama. Jeśli chodzi o takie małe detale, no to na pewno nie ma tego schowka, no bo w ramie aluminiowej pewnie by go było ciężko gdzieś tutaj upchnąć, ale jest asymetryczny tylny trójkąt, jest ten sam widelec karbonowy, jest tak samo integracja kabli, ale to, czego po prostu gdzieś tam nie ma, no to na pewno e, no, takich małych właśnie detali jak konstrukcja właśnie supporta, supportu i właśnie ten schowek. To są takie pierdółki, które gdzieś tam się pojawiają i w tym rowerze jest jedna fajna rzecz, której nie ma karbon, że tutaj możemy zamontować sobie bagażnik.
To jest dość istotna rzecz dla tych osób, którzy chcą po prostu obładować się dość mocno i mieć rower bardzo wyprawowy. Tutaj też możecie zauważyć, że ten rower ma kierownicę ze wzniosem, więc to też jeszcze jakiś mały detal, o którym wcześniej wspominałem, wspominałem w przypadku kustomizacji tamtej Orbei. Więc tak naprawdę mamy wszystko, jeżeli chcemy mieć tanio, dobrze i jakościowo dobrze wykonany rower. Więc może po prostu wróćmy do tamtego roweru i za chwilkę podsumujemy sobie wszystko to, co powiedzieliśmy sobie. A więc, drodzy Państwo, zbliżamy się do końca. Myślę, że już wszystko na ten temat tych rowerów myślę, że jest powiedziane. Jak czegoś nie dopowiedziałem, to mnie poprawcie w komentarzu i przypomnijcie mi o tym. Ewentualnie jak coś pomyliłem, poknociłem, też mnie poprawcie w komentarzu. Też jestem zwykłym człowiekiem, mam prawo się mylić, ale mam nadzieję, że to, co Wam przekazuję, jest jak najbardziej e, rzetelne i dobre. Więc cieszę się, jeżeli dacie łapkę w górę i zasubskrybujecie, zasubskrybujecie mój kanał, bo dzięki temu pozwalacie mi się rozwijać, no i dajecie mi też jakąś chęć do pracy, a jestem leniwcem i nie lubię za dużo siebie <laughs> dawać, chociaż, chociaż yy, po prostu w jakiś ten mały sposób mnie do tego zmotywujecie. Orbea Terra i jedna i druga, karbonowa, aluminiowa, naprawdę fajne rowery, jeżeli rozważacie zakup nowego gravela na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci i po prostu chcecie spróbować swoich sił w świecie graveli, może na jakimś ultramaratonie, jakimś wyścigu ultra. To się dobrze składa, bo w tym roku razem z Bajwicio robimy PROZIAK Gravel w Bieszczadach, na który Was oczywiście zapraszamy. Mam nadzieję, że gdzieś Wam się to obiło o uszy i że zobaczymy się tam razem, zbijemy pionę i gdzieś po prostu pogadamy. I mam nadzieję, że ktoś z Was przyjedzie na tej Orbei Terry, ter, Terrze, ter, Terra, Terra, myślę, że tak zostawimy. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!